Cześć, tu Hania z Analiza IT. Witam Cię w kolejnym odcinku z serii Słownik Analityka. Dzisiaj będzie o tym, kim jest analityk biznesowy. Według BABOK Guide, czyli zbioru dobrych praktyk analizy biznesowej wydanej przez IIBA, czyli International Institute of Business Analysis, analityk biznesowy jest to każda osoba, która wykonuje zadania analizy biznesowej opisane w BABOK Guide, niezależnie od nazwy stanowiska i roli. I co tu praktycznego wynika dla nas? To znaczy, że analitykiem biznesowym może się nazywać osoba, która nie ma takiej nazwy stanowiska, czyli również programista, który wykonuje takie zadania, jest w tej definicji także analitykiem biznesowym, wchodzi w rolę analityka biznesowego. Może to być też na przykład szef firmy, który wykonuje zadania analizy biznesowej. On również w tym momencie wchodzi w taką rolę analityka biznesowego, ale nawet jeśli ktoś posiada nazwę stanowiska analityk biznesowy, a nie wykonuje tych zadań, które właśnie tutaj za chwilę sobie wymienimy, to w takim układzie on nie pasuje do tej definicji analityka biznesowego. Czyli niezależnie jaka jest nazwa stanowiska i roli, ważne jest, jakie zadania wykonuje ta osoba. I tutaj, jak wyglądają te zadania, które powinien wykonywać analityk biznesowy? Mogą to być niektóre z wymienionych zadań albo wiele z nich przeplatających się ze sobą. Jednym z takich obszarów jest analiza strategii, czyli jeśli ta osoba wykonuje analizę strategii, zastanawia się, w jaką stronę najlepiej, aby rozwijała się dana organizacja, biorąc pod uwagę jej wewnętrzną sytuację dzisiaj, to jak wygląda rynek, to czego potrzebują klienci, to jak zachowują się konkurenci i pomaga właśnie określić te kierunki strategiczne, no to taka osoba będzie właśnie wykonywała te zadania analityka biznesowego. To jest pierwszy obszar wiedzy. Drugi to planowanie i monitorowanie analizy, czyli tutaj mówimy o tym, jeśli mamy przed sobą jakiś projekt albo prace analityczne do wykonania, to w tym obszarze wiedzy analityk zastanawia się, jak najlepiej podejść tutaj do tego pod kątem analizy biznesowej, jak najlepiej zarządzać informacjami, współpracą z interesariuszami, jakie zadania, artefakty najlepiej dobrać, czyli on planuje tą analizę biznesową, ale też w trakcie wykonywania zadań analitycznych następuje monitorowanie tej analizy, czyli sprawdzamy, czy rzeczywiście dostarczamy wartość, czy czas, jaki na to poświęcamy, nam się opłaca, czy są inne czynniki, które wpływają na jakość naszej pracy, na przykład ile mamy błędów, ile razy musimy coś poprawiać i czy na przykład jeśli coś jest niejasne dla naszych odbiorców, to czy jest coś, co możemy poprawić. Więc w czasie całej tej analizy patrzymy, czy jesteśmy na dobrej drodze pod kątem wybranych przez nas mierników i zastanawiamy się, czy możemy coś usprawnić. To jest drugi obszar wiedzy.
Kolejny obszar wiedzy to pozyskiwanie wymagań i współpraca z interesariuszami. Czyli tutaj to pozyskiwanie wymagań jest to taka rzecz, która właśnie często jako pierwsza kojarzy się z pracą analityka biznesowego, czyli pozyskujemy różne informacje, które następnie przetwarzamy też w to, żeby one się stały wymaganiami na rozwiązanie. Ale też mamy tutaj taki element współpracy, czyli znajdujemy interesariuszy, odkrywamy, kto będzie miał wpływ na dany projekt czy produkt, albo na kogo to rozwiązanie będzie wpływało. No i na tej zasadzie właśnie koordynujemy współpracę po to, aby wypracować rozwiązanie, które da największą wartość. Kolejnym obszarem wiedzy jest analiza wymagań i projektowanie, czyli z informacji, które zebraliśmy od interesariuszy z różnych źródeł, z różnych dokumentów, z eksperymentów, tworzymy wymagania, czyli analizujemy wymagania, patrzymy, czy one są kompletne, spójne, weryfikujemy, walidujemy, modelujemy i następnie też projektujemy rozwiązanie, czy to w formie prototypów interfejsów użytkownika, czy to w formie jakichś algorytmów, czy to w jeszcze innych formach, które pomagają nam właśnie przejść od wymagań, czyli od tych warunków, którym powinno podlegać dane rozwiązanie, do tego, żeby przejść już w stronę projektu. Kolejnym obszarem wiedzy jest zarządzanie cyklem życia wymagań. To pozyskiwanie informacji, czy ta analiza wymagań, ona w pewnym momencie ma swoją większą intensywność, ale też z czasem, kiedy nasze produkty czy projekty przechodzą w fazę taką utrzymania, no to również te wymagania, które się pojawiły wcześniej, no to cały czas one żyją, cały czas są aktualne, one mogą się zmieniać, mogą się zmieniać potrzeby, mogą przychodzić żądania zmian, może się też zmieniać sytuacja na różne sposoby i w tym momencie musimy zarządzać tymi wymaganiami i ich cyklem życia. Niektóre zostaną wycofane, inne zostają dodane, jeszcze inne zostają modyfikowane i właśnie tutaj nasze wyzwanie polega na tym, żeby utrzymywać cały czas spójność i wartość tego, co mamy. I ostatnim obszarem wiedzy, którym zajmuje się analityk biznesowy, to jest ocena rozwiązania. Czyli po tym, jak rozwiązanie zostanie przekazane do użytkowania, albo też za każdym razem, kiedy robimy to iteracyjnie, zostaje kolejna porcja rozwiązania przekazana do tego, żeby już działała w biznesie dla naszych odbiorców, no to następuje ocena tego rozwiązania, czyli zastanawiamy się, czy to rozwiązanie rzeczywiście spełnia te cele, jakie postawiliśmy przed nim, czy to pod kątem właśnie dla naszych klientów, dla naszej organizacji, ale też pod kątem technicznym, czy wymagania zarówno funkcjonalne, jak i jakościowe są spełnione. No i patrzymy, czy te cele biznesowe, które mieliśmy, są rzeczywiście realizowane. I tutaj w tym obszarze wiedzy zastanawiamy się też, czy jest coś, co możemy zrobić albo pod kątem gotowości organizacji, albo pod kątem samego narzędzia, samego rozwiązania, żeby po prostu zwiększyć wartość, jaką dostarczamy naszym odbiorcom.
Więc jeśli jest osoba, która pracuje nad jednym lub kilkoma z tych obszarów wiedzy, no to wtedy wykonuje zadania analityka biznesowego. Analityk biznesowy robi jeszcze to, że odkrywa, syntezuje czy analizuje informacje z różnych źródeł w przedsiębiorstwie, włączając to narzędzia, procesy, dokumentację interesariuszy, czyli to są takie najczęstsze zadania analityka. Odkrywa rzeczywiste potrzeby interesariuszy, czyli nie tylko to, co dana osoba powie, żeby chciała, ale dociera do tego, dlaczego by to chciała, czyli jaka potrzeba za tym stoi. Następnie też dopasowuje projektowane i dostarczane rozwiązanie z potrzebami interesariuszy, czyli też jest blisko tego zespołu czy tego całego projektu, który pomaga w wytwarzaniu tego rozwiązania i cały czas dba o to, żeby to rozwiązanie jak najlepiej współgrało z potrzebami interesariuszy. Jakie aktywności wykonuje analityk? Odkrywa potrzeby i cele organizacji, czyli właśnie to skupienie również na firmie. Analizuje potrzeby i rozwiązania, czyli sprawdza, czy takie potrzeby rzeczywiście występują, co one oznaczają, w jakiej są formie i tutaj sprawdza, jakie są dostępne rozwiązania, rekomenduje rozwiązania. Może też opracowywać strategię, chociażby strategię organizacji albo strategię dostarczania danego rozwiązania. Kieruje też zmianami. Jest to możliwe w aktywnościach analityka, że wykonanie jakiejś zmiany wymaga skoordynowania, na przykład współpracy interesariuszy i takie zadania też analityk biznesowy może realizować. Albo, no właśnie, moderuje współpracę interesariuszy, czyli ktoś już pracuje nad tym, ale analityk dba o to, żeby był wyznaczony cel, żeby były zaangażowane właściwe osoby, żeby te osoby cały czas brały udział w procesie, dostarczały informacje, ale też informację zwrotną czy wartość, która była zakładana, jest tutaj dostarczana. I tak wyglądają właśnie typowe aktywności analityka biznesowego. Więc praktyczne rzeczy, jakie możesz wynieść z tej definicji, to po pierwsze to, czy Ty jesteś analitykiem biznesowym, czy wchodzisz w tą rolę analityka biznesowego. Nawet jeśli masz nazwę stanowiska zupełnie inną, to mimo to możesz rzeczywiście wchodzić w rolę analityka biznesowego, ale też w drugą stronę. Jeśli masz rolę analityka biznesowego, czy rzeczywiście wykonujesz te zadania, te obszary wiedzy, które zostały tu wymienione. A kolejna rzecz, jaką możesz z tego wyciągnąć, to również odpowiedzieć sobie na pytanie, czy wykonujesz te elementy, albo czy mimo tego, że ich nie robisz, to one są potrzebne u Ciebie w pracy i to może być też taka inspiracja do tego, jak można się rozwijać. Jeśli w tym momencie nie wykonujesz jakichś zadań, to widzisz tutaj też szersze spektrum tego, co może robić analityk biznesowy i możesz to wykorzystać jako pomysł na własny rozwój. Dzięki za ten odcinek i zapraszam Cię do kolejnego. Do zobaczenia. Cześć!